No i tutaj mamy potem taki podrozdział ogarnianie kuwety, czyli jak sobie radzić z systemem. Taki fragment mogę też tutaj Wam przeczytać. Struktura każdej organizacji powinna być przede wszystkim odbiciem strategii firmy, jej formalnym uzasadnieniem. Dlaczego? Bo żaden menedżer, lider czy szef bez względu na nazewnictwo nie będzie miał szans na realizację stawianych przed nim celów, jeżeli nie będzie posiadał formalnej mocy i wiedzy, co i w jakim zakresie może i powinien robić. Tu się uśmiecham do menadżerów, z którymi współpracuję obecnie, z różnych firm, którzy właśnie mają tego typu kłopoty zarządcze. <laughs> Dokładnie tak to wygląda. Szef ma być jeden. Ludzie mają podejmować decyzje samodzielnie i po prostu trudno. Jak podjął złą decyzję, niech za nią odpowiada. Jak podjął dobrą, niech dostanie nagrodę. Więc no, prosty temat. Niestety nie zawsze tak to jest stawiane. Aby menedżerowie mogli wypełniać zadania, do których zostali powołani, muszą mieć umocowanie prawne do podejmowania decyzji zarządczych. I oni, i pracownicy muszą wiedzieć, kto tu rządzi i jakie ma narzędzia do wywierania wpływu na innych. Najważniejsze okazuje się dobieranie zasobów do konkretnych zadań. No i tak dalej, i tak dalej. Potem mamy taki podrozdział chłopcy do bicia. Bardzo ważna rzecz. To już nawet parę artykułów na ten temat napisałem do takiej prasy branżowej, gdzie pokazuję menadżerów jako po prostu osoby, które ze względu na swoją odpowiedzialność często pełnią funkcje w organizacjach takich chłopców do bicia. No są między młotem a kowadłem, no, mają naciski i z dołu, i z góry, i od jednych dostają, i od drugich dostają po głowie. No więc trudne zadanie, trudna funkcja. Niemniej, jeżeli ktoś już się zdecydował na bycie szefem, menadżerem średniego szczebla, no to po prostu musi się z tym liczyć. Bardzo fajnie opisane, bardzo mi się podoba zresztą ten fragment o chłopcach do bicia, bo to się wywodzi aż ze starożytnego Egiptu, gdzie władcy po prostu mieli takich chłopców do bicia i swoje frustracje, swoje niezadowolenie, swoje nerwy po prostu wyładowywali na kimś. Tak, dużo tekstu tutaj jest, ale bardzo fajnego tekstu. Zachęcam do tego, żeby go też przeczytać, bo jak widzicie, tego typu zachowania i działania są nie od dzisiaj w firmach czy w korporacjach. Tak po prostu było i zawsze gdzieś tam ten kozioł ofiarny musiał się znaleźć, ale z drugiej strony, no, trzeba wiedzieć, że jeżeli już za coś odpowiedzialność ponosimy, to nie tylko będziemy osiągali same sukcesy, ale również często będziemy musieli odpowiadać za błędy, które popełniliśmy.
No, na przykład, dlatego najważniejsze w strukturze jest to, aby błyskawicznie można było znaleźć osobę odpowiedzialną za dany odcinek firmy, za określone zadanie i konkretny fragment realizowanej strategii. Widzicie? Musi być osoba odpowiedzialna. To w zasadzie ma być taki chłopiec do bicia, który jednak przejmuje na siebie całą odpowiedzialność za podejmowane działania. Jest on niezwykle istotną osobą w firmie, to od niego zależy organizacja jednostki, dobór ludzi i narzędzi. Odpowiada zarówno za sukcesy, jak i za niepowodzenia. W pierwszej kolejności to on jest nagradzany lub karany. No właśnie, tak to wygląda, więc osoba odpowiedzialna musi być i wtedy wiadomo, z kim po prostu rozmawiać. No i tutaj jest dużo fajnych tekstów do przeczytania. Jeśli wiecie, co to jest beton korporacyjny, dokładnie tak może wyglądać wprowadzanie zmian w strukturze organizacyjnej, co z punktu widzenia firmowego reformatora jest niczym żeglowanie po wyschniętym jeziorze, a zatem jest czymś niemożliwym. Tu już jest odniesienie do wdrażania zmian w strukturze organizacyjnej. Jeżeli chcemy coś zmienić, to pamiętajcie, że będziemy mieli pewnie więcej tych osób, którym się to nie podoba, niż tych osób, którym się to podoba. No i teraz musimy oczywiście sobie z tym zacząć radzić. Często wewnętrzne regulaminy organizacyjne zatwierdzane i umocowane przez zarząd i Radę Nadzorczą przy udziale starszych pracowników i związków zawodowych są dodatkowym utrudnieniem i hamulcem we wdrażaniu wszelkiego rodzaju usprawnień. I to też fakt. No bo po co coś zmieniać, skoro coś już dobrze i to od wielu lat funkcjonuje. Taki dostaniecie argument, jeżeli będziecie chcieli jakiekolwiek zmiany wprowadzać. No i potem mamy jak ujarzmić system. Tu są zasady, jest 7 zasad właśnie, no, jak wdrażać te struktury, co z nimi robić, na co zwracać uwagę, ale tego już nie będę czytał. Potem mamy tak zwany updating, rozdział 3.8 to jest updating i faktycznie zwracam Wam uwagę na to, że my żyjemy dzisiaj w takich czasach, w których tempo jest tak przeraźliwe, tak szybkie, że my nie możemy się nie uczyć, nie douczać, nie zmieniać cały czas, bo za chwilę nas inni przegonią. Zobaczcie, że my cały czas w telefonach komórkowych mamy, nie wiem, co tydzień, co 2 tygodnie trzeba już instalować nowe tam update'y oprogramowania, czy w komputerze, czy gdziekolwiek, systemy się zmieniają, dochodzą nowe funkcjonalności w telewizorach, nie w telewizorach. No jak nie, no to co? No będziemy po prostu skazani na to, że będziemy żyli dokładnie tak samo, jak żyliśmy x lat temu, a dzisiaj tak nie można. Zwłaszcza w przedsiębiorstwach, które mają działać i zarabiać pieniądze i się rozwijać. A Często ci sami ludzie, którzy sobie instalują dodatkowe aplikacje, instalują, słuchajcie, na telefonach nowe funkcjonalności czy usprawniania systemowe i tak dalej, idą do firmy i w firmie jakby zupełnie byli inni i mówią, lepsze jest wrogiem dobrego, ja nie potrzebuję, jest dobrze jak jest, bo sam zresztą to wymyśliłem, no więc po co tutaj cokolwiek zmieniać? No tak nie można, no trzeba zmieniać i musimy mieć tego świadomość. Przeczytajcie sobie rozdział Updating, jak to wygląda, tu jest nawet porównanie, jak to w innych krajach jest, że na przykład pracownicy się szkolą, niektórzy dostają szkolenia w firmie, a niektórzy mają szkolenia po prostu we własnym zakresie, sobie gdzieś szukają szkoleń e-learningowych i na przykład na świecie wygląda to tak, to są dane z 2016 roku, że Indie 55% ludzi no, korzysta ze szkoleń e-learningowych, Chiny 52%, Malezja 40%, Rumunia 38%, a Polska 28% póki co. Także, no okej, widać, to się na pewno będzie rozwijać, na pewno będzie ten e-learning rósł w siłę, niemniej w porównaniu jeszcze do innych krajów jesteśmy z tyłu. Potem mamy znowu takie kolejne wytłuszczenie. To bez sensu zatrudniać mądrych ludzi, by potem mówić im, co mają robić. My zatrudniamy mądrych ludzi po to, aby to oni mówili nam, co mamy robić. To powiedział Steve Jobs, słynny Steve Jobs. Warto też skorzystać z tej lektury. Powiem Wam, że ja biografię Steve'a Jobsa czytałem 11 razy, bo tam w każdym zdaniu, w każdym jego punkcie zwrotnym, w życiorysie tak naprawdę jest coś, na co warto zwrócić uwagę, co warto wziąć pod uwagę, zastanowić się nad tym, czy ja robię podobnie, a być może coś robię źle, a być może on coś robił źle i nie warto tego robić. Bardzo ciekawa książka, biografia Steve'a Jobsa, polecam. Dalej mam tu takie dwa fragmenty zaznaczone. Kiedyś pracownicy akceptowali, że w firmie nic się nie dzieje. Za szybko każda decyzja musiała przejść kilka szczebli zarządzania, to było normalne, a dzisiaj to trwonienie motywacji ludzi do działania. I faktycznie tak jest, jak się nic nie dzieje, jak ktoś musi czekać długo na decyzję, to po prostu go to strasznie demotywuje, bo on już by chciał dawno mieć to zrobione za sobą i wiecie, iść do domu chociażby albo dostać swoją premię. Nie, musi czekać na decyzję, która po prostu trwa. I to jest bardzo ważne. Restrukturyzacja firmy nie powinna być prowadzona raz na jakiś czas, a to z powodu zmian zarządu, a to z chęci wygenerowania oszczędności. Restrukturyzacja jest dzisiaj procesem liniowym i ciągłym. Nie zaczyna się i nie kończy, ona trwa i ma trwać przez cały czas funkcjonowania przedsiębiorstwa. I to jest moje zdanie, moja opinia.
Myślę, że wiele osób ją podziela i faktycznie wiele firm realizuje ten typ rozwoju i jakby wpływania na efektywność tej struktury zarządczej, struktury organizacyjnej swojego przedsiębiorstwa. Potem mamy podrozdział restrukturyzacja, motywacja zespołu, czyli jak te zmiany wpływają na motywację zespołu. Mamy tutaj po pierwsze różnica zdań, jak się wdraża nowe struktury, potem mamy jasność obowiązków, bumelanci są wśród nas, czyli takie osoby, które niekoniecznie będą chciały cokolwiek wdrażać, bo one już się ładnie umiejscowiły w tej strukturze, która jest, wiedzą, co mogą robić, wiedzą, czego nie muszą robić, no i teraz będą przeciwnikami. Potem mamy cele zbiorcze, identyfikacja i odpowiedzialność, jeden przełożony, konkretne ścieżki kariery, poczucie sensu, tropienie błędów. To wszystko sobie trzeba po prostu przemyśleć, przeanalizować, zanim przystąpimy do zmian wprowadzających jakieś tam modyfikacje struktury organizacyjnej. Potem jest opisany, jest podrozdział bezpieczne zmiany struktury, czyli co zrobić, żeby faktycznie te zmiany były bezpieczne i zaplanowane i żeby dawały dokładnie taki efekt, jaki chcemy. Kolejny podrozdział to jest optymalizacja struktury organizacyjnej, czyli znowu takie stałe i ciągłe patrzenie, jak to wpływa na zarządzanie przedsiębiorstwem, na jego efektywność i dokonywanie zmian. Tu jest mowa też w ogóle o Lean Management, czyli jak to robić właśnie według zasad Lean Management. Też jest tutaj szczegółowo rozpisane wszystkie kroki robienia, wdrażania zmian. No więc warto to wszystko przeczytać. Ja już tutaj na tym filmiku nie mam czasu, żeby do tego wszystkiego się odnosić. Przeczytam tylko taki fragment, ponieważ każda zmiana wywołuje obawy, strach i stres wśród pracowników. Proces optymalizacyjny obliczony jest na wiele miesięcy, a nawet lat, o czym nie wszystkie firmy wiedzą albo pamiętają. A to naprawdę jest bardzo ważne, bo nie zawsze wszystko szybko idzie tak, jakbyśmy chcieli. Trzeba po prostu wziąć sobie trochę na wstrzymanie. No i dalej, dalej, dalej. Potem mamy zmiana struktury firmy, a porządki w garażu, czyli tu jest porównanie, bezpośrednie porównanie do <laughs> osób, które robiły gdziekolwiek porządki, takie prywatne porządki, czy w mieszkaniu, czy w garażu, czy remont na przykład domu, czy mieszkania. I są fajne fazy rozpisane. Dokładnie tak samo to działa w organizacji. Pierwsza rzecz, totalny kataklizm. Druga, przygotowanie mentalne do porządków, pozytywne nastawienie domowników. Trzecia, orientacja w terenie. Czwarta, porządkowanie właściwe. Piąta, to wszyscy są zachwyceni porządkiem. Szósta, stare nawyki powracają. Siódma, porządek musi być. No i to jest o tym, jak pilnować tego, cośmy właśnie uporządkowali, żeby z powrotem nie doprowadzić do bałaganu.
I na tym ten rozdział się kończy. Na samym końcu jest też taki tekst podświetlony, pogrubiony. W wyniku jednej godziny poświęconej na przygotowanie do pracy można zaoszczędzić minimum 10 godzin potrzebnych na jej realizację. Dokładnie tak samo jest z porządkowaniem i eliminowaniem wszelkiej niegospodarności. Czyli godzina poświęcona na porządkowanie potem zaoszczędzi nam w przeciągu jakiegoś tam czasu 10 godzin minimum na realizacji zadań. Tak? Jeżeli wiemy, gdzie co jest, wiemy, dokąd iść, z kim rozmawiać i to wszystko jest poukładane, uporządkowane tak intuicyjnie i tak, żebyśmy po prostu mieli łatwość w realizacji wszystkich naszych zadań, realizacji celów, to dużo czasu i nerwów i energii zaoszczędzimy na tym, że nie będziemy musieli się użerać z tym wiecznym bałaganem i chaosem panującym wokół nas. Pamiętajcie, struktura bardzo ważna rzecz. Struktura to nie jest coś, co się zrobiło. Strukturę się robi cały czas. Cały czas trzeba ją zmieniać, cały czas trzeba analizować, cały czas trzeba wyciągać wnioski, wdrażać odpowiednie zmiany i dopiero wtedy zaczyna to działać. Jeżeli struktura jest przestarzała, przestaje działać. No więc sami odpowiedzcie sobie, co się dzieje wtedy z taką firmą, jeżeli ma nieodpowiednią do rynku i celów strukturę. To wszystko w naszej książce Firma jako całość, Corporate Global Thinking, Łukasz Kuciński, Dagmara Mielczarek. Bardzo dużo tekstu, ten rozdział ma około 50 stron, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo informacji. Przeczytajcie to sobie wszystko. Już mamy na rynku audiobook, który można wziąć ze sobą na wyjazd, na urlop, na wczasy, jak jedziecie na wakacje, albo jak jesteście w podróży służbowej, załadujcie, tam jest chyba 19 godzin treści, no, mnóstwo informacji dla Was i po to, żebyście w Waszych firmach byli jeszcze efektywniejsi, jeszcze szybsi, jeszcze skuteczniejsi, czego Wam bardzo, bardzo życzę. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, widzimy się w następnym filmiku. Cześć!